Możemy się dzisiaj spotkać na drugiej konferencji organizowanej przez firmę Schmalz pod tytułem Innowacje w praktyce, robotyzacja i automatyzacja na wyciągnięcie ręki.
Celem tego eventu jest zintegrowanie środowiska automatyzacji, branży automatyzacji podciśnieniowej, ale także systemów przenoszenia ręcznego i manipulatorów podciśnieniowych. W tym roku naszymi partnerami konferencji są firmy Balluff, firma Zimmer, firma Universal Robots oraz patronem medialnym są Międzynarodowe Targi Poznańskie. Wszystkie firmy mają swoje stoisko, gdzie mogą zaprezentować swoje innowacyjne rozwiązania, które później mogą wspólnie współpracować. Podział eventu jest też dość ciekawy, mianowicie najpierw odbywają się prezentacje poszczególnych firm, poszczególnych partnerów, gdzie są prezentowane innowacyjne, nowe rozwiązania, a w drugiej części tego eventu odbywają się warsztaty, czyli inżynierowie mogą w małych, mniejszych grupach głębiej poznać specyfiki tych produktów, dokonać programowania, kompletacji, doboru, czy poznać tak naprawdę, w jaki sposób te produkty należy ze sobą łączyć.
Firma Universal Robots jest producentem robotów współpracujących, które mogą być zastosowane w bardzo wielu gałęziach przemysłu oraz przy bardzo wielu zastosowaniach, takich jak paletyzacja, obsługa maszyn, spawanie. Najczęściej wyzwaniem dla, dla firm produkcyjnych jest rotacja i brak dostępu do, do pracowników, ogólnie rzecz biorąc, do, do operatorów na liniach produkcyjnych, a także szeroko widziane starzenie się społeczeństwa. Widzimy, że ten problem będzie się pogłębiał, dlatego wierzymy, że robotyzacja i automatyzacja jest jednym z rozwiązań. Jako firma chcemy stworzyć świat, gdzie ludzie pracują z robotami, a nie jak roboty. Dlatego pokazujemy też przykłady zastosowań w przemyśle, gdzie, gdzie te roboty wykonują pracę, którą do tej pory wykonywali operatorzy. Ci operatorzy są po prostu przesuwani w inne miejsca, gdzie ich kreatywność i kompetencje są wykorzystywane w wiele lepszy sposób.
Firma Zimmer oferuje rozwiązania z techniki manipulacyjnej, głównie są to chwytaki oraz rozwiązania systemowe, indywidualne rozwiązania pod wymagania klienta. Jesteśmy partnerem firmy Schmalz, mamy wspólne projekty, dostarczamy rozwiązania dla automatyzacji, między innymi nasz wspólny projekt System Match. Te wydarzenie uświadamia klientom, którą drogą rozwoju przemysłu czy swojej firmy mają iść, jakie komponenty dobrać, między innymi z, z działu robotyki, manipulatorów czy systemów komunikacji. I my jesteśmy po prostu, wychodzimy naprzeciw klientom, przez co organizujemy takie wspólne przedsięwzięcie po to, żeby uświadomić klientów, gdzie mają iść, jak mają wybrać, a my jesteśmy tylko po to, żeby im w tym pomóc.
Firma Balluff to jest globalny dostawca i producent rozwiązań do automatyzacji przemysłu. Technologia czujników, systemy identyfikacji radiowej, wizyjnej, sieci przemysłowe, wszystkie komponenty do zbierania sygnałów z obszarów produkcyjnych, w tym I O Link. I ten I O Link jest u nas tym obszarem, który też mocno rozwijamy i produkty, które po I O Linku się komunikują, ponieważ dostarczają tych dodatkowych danych, danych diagnostycznych, danych parametryzacyjnych, które pozwalają nam w świadomy sposób zarządzać procesami produkcyjnymi do naszych klientów. Generalnie jako Balluff jesteśmy mocnymi zwolennikami różnego rodzaju współpracy. Tak? Bardzo często współpracujemy z różnymi dostawcami, firmami technologicznymi, które oferują w swoim portfolio komponenty do automatyzacji przemysłu, właśnie po to, żeby na tym głównym, w centrum była ta wartość, którą możemy dostarczyć klientom, a produkt jest tylko odpowiedzią. No i takie wydarzenie jak to również bardzo mocno spotkało się z naszym zainteresowaniem, bardzo chętnie je współorganizujemy, ponieważ tutaj cztery firmy technologiczne, które działają w przemyśle, ale jednak trochę w innym y, obszarze, mogą ze sobą współpracować. Pokazujemy, jak te technologie też się łączą, jak razem tworzą jedną całość, mimo że, że, że są to troszeczkę inne obszary, trochę inne sektory. Y, no i właśnie te osoby, ci uczestnicy, którzy tutaj są, dostają tą wartość i wiedzą, jak po takim wydarzeniu też czego muszą użyć, czego powinni użyć, żeby tą efektywność, tą elastyczność produkcji, czyli te główne wyzwania, które stoją dzisiaj przed, przed nowoczesną produkcją, zrealizować.